Słuchaj, dwa miesiące temu, dobrze pamiętam? Tak. Początek grudnia, dostałaś koronę. Co się zmieniło w twoim życiu od tego czasu?
No, życie zdecydowanie zmieniło się o sto osiemdziesiąt stopni. Przekonałam się właśnie przez ostatnie dwa miesiące, ale zmieniło się najlepsze. E, przede mną dalej aktywny rok. E, no co mogę więcej powiedzieć? Jestem bardzo szczęśliwa.
No jak widzę, tutaj jesteś na gali po to, żeby pomagać. Jaka jest twoja rola?
Jaka jest moja rola? Ja po prostu chcę tutaj być, chcę wspierać, e, wszystkich podopiecznych fundacji. E, jeszcze jakaś inna rola tutaj jest, ale to na pewno się z czasem przekonacie już podczas pokazu.
Czyli to jeszcze tajemnica, rozumiem, tak?
Jeszcze tajemnica, tak.
Okej. Dobrze, domyślam się, że pójdziesz w pokazie mody, a...
A nie powiedziałabym, zobaczysz.
No to zobaczę w pokazie mody, tak, <laughs> okej. No dobrze, a jakieś większe takie projekty od momentu zostania królową? Coś się pojawiło takiego fajnego? Czy możesz się pochwalić?
Na pewno się pojawi z czasem. E, mój indywidualny projekt to stworzenie, e, spektaklu dla najmłodszych, skupiający się na tematyce ekologii.
O, opowiadaj.
Tak jak powiedziałam, e, w tym roku chcę poruszyć temat ekologii, e, i połączyć to właśnie z najmłodszymi, tak żeby już od najmłodszego pokolenia, e, jakby poma-, z-, pomagać zrozumieć dzieciom, jak, e, ważne jest tak, tak, dbanie o, o środowisko.
Przez świadomość. Hmm? Rozumiem, że chcesz swoją koronę w tym momencie trochę wykorzystać do tego, żeby promować ekologię, jakieś zachowania takie, tak, proekologiczne i tak dalej.
Tak, dokładnie. Tak, tak, dokładnie.
Rozumiem, że masz już pomysł na to.
Mam pomysł, teraz jestem w trakcie realizacji.
Od- Odsłonisz chociaż kawałek tego pomysłu?
No niestety to wymaga, to jeszcze nie mogę. To wymaga naprawdę czasu, ale już nad tym pracuję, więc efekty pewnie niebawem zobaczycie.
Dobrze, a kiedy to jest niebawem? Kiedy wystartuje projekt?
Może w czerwcu, lipcu, ale nie obiecuję, tak naprawdę czas przyniesie. Mam nadzieję, że bez większych komplikacji, e, wszystko pójdzie po mojej myśli.
Czego ci życzę oczywiście. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.